W pewnym momencie już myśleliśmy, że mamy wszystko pod kontrolą, gdzieś taka no, może niespokojna, ale mimo wszystko przewaga wyraźna i nagle gdzieś w połowie zawodów coś nam uciekło, nie? Chyba gdzieś złe decyzje podjęliśmy w sprawie ustawień. Gospodarze nas dogonili, no i końcówka zrobiła się nerwowa niestety.
Pojechał Kowalski, a on dobrze jedzie, nie? Także tutaj nic nie straciło się, ten bieg 14, 5-1 przegraliśmy, nie? Także to był kluczowy moment w tym meczu, bo gdybyśmy przywieźli chociażby remis, nie? To w końcówce by było też nieźle, nie? No ale to jest sport i trzeba się z tym liczyć.
Bartek jedzie dobrze cały sezon, także ja tutaj mogę tylko pogratulować Bartkowi, bo wytrzymał ciśnienie, co nie jest łatwe w takich momentach. Wiedział, że duży ciężar na nim spoczywa, ale dał radę.
Na pewno punktów Pawła i Dudka, nie? Patryka. No bo gdyby zrobili po dwa więcej, już by grało, nie?
Ach, no rzeczywiście, no, przytrafiają się gorsze występy Danowi, ale nie, Dan u nas na torze powinien naprawdę odbudować się i będzie okej.
Opracujemy, usiądziemy, opracujemy sobie, co robić, jak się przygotować do tego meczu. No i mamy trochę czasu i zrobimy to, nie?